Stworzyłem ten darmowy kurs dla osób zmagających się z depresją i porażkami. Wierzę, że do tego typu wiedzy każdy powinien mieć dostęp, bez względu na stan portfela czy życiowy zakręt. Jeśli to, co robię, ma dla Ciebie wartość, możesz dorzucić swoją cegiełkę. Link znajdziesz w opisie.
Kiedy zmieniasz sposób, w jaki patrzysz na pewne rzeczy, rzeczy, na które patrzysz, się zmieniają. To od twojego nastawienia, od poznania siebie, od pewności względem siebie zależeć będzie twoje samopoczucie, twój psychiczny dobrostan, który decyduje o tym, czy jesteś człowiekiem szczęśliwym, czy wręcz odwrotnie. I nie ma tu znaczenia twój stan posiadania, nie ma znaczenia liczba dzieci, nawet zdrowie nie ma znaczenia. Zmieniając mindset, czyli zmieniając nastawienie umysłu, to jak postrzegasz świat, zarówno ten bliski, jak i ten odległy, często znajdujący odbicie w twoich marzeniach, zmieniasz swoje samopoczucie. Nie wiem, czy wiesz, ale jesteś powołany do tego, żeby być osobą szczęśliwą. Z pewnością słyszałeś, słyszałaś lub doświadczyłeś sytuacji, że ktoś, kto dostał od życia znacznie mniej, jest znacznie szczęśliwszy od kogoś, kto teoretycznie ma wszystko. Jakże częsta jest taka sytuacja? Czasem wydaje nam się, że jak zdobędziemy już tą wymarzoną pracę, tą wymarzoną partnerkę czy partnera, będziemy mieli ten wymarzony samochód czy odpowiednią liczbę zer na koncie, to wtedy, wtedy będziemy szczęśliwi. Czasem dzieje się właśnie tak, że zdobywając dokładnie to, czego pragniemy, stajemy się szczęśliwi. I trwa to miesiąc, dwa, trzy, a później? A później znowu gonimy, myśląc, jak dogonię, jak dogonię, to będę. I w ten sposób marnujemy życia, trwając we frustracjach, we frustracjach pragnień, które tak naprawdę sami sobie narzucamy. Dziś bardzo dużo mówi się o tak zwanym mindfulness, na koncentrowaniu się na tu i teraz, na nieuleganiu rozpraszającym bodźcom. Hmm. Kiedyś problem rozpraszania uwagi istniał w bardzo marginalnym stopniu. Jak jechałem pociągiem, to jechałem pociągiem. Mogłem wówczas czytać książkę albo gazetę, no być zagłębionym gdzieś w tamtym świecie, ale nieraz, częściej po prostu jechałem pociągiem, patrząc przed siebie, przez okno na otaczający mnie świat. Nawet do toalety chodziłem jakoś tak bardziej świadomie i to bez konieczności kończenia kursów mindfulness. A dziś? Dziś jadąc pociągiem oglądamy filmy, prowadzimy kilka rozmów przez komunikatory, oglądamy krótkie formy w mediach społecznościowych, które skupiają naszą uwagę na nie więcej niż trzy minuty. A idąc do toalety? No nie, no w toalecie to ja mogę zrobić przecież milion rzeczy. Mogę zrobić zakupy, mogę przewertować Instagram, mogę odpisać na maile z pracy. Jesteśmy przebodźcowani informacjami, które w różnej formie zaskakują nas dosłownie w każdej kategorii i z każdej strony. Algorytmy, które śledzą nasze oczy, wiedząc, co nas potencjalnie zainteresuje. Już nawet nie musimy się interesować.
Dostaniemy nasze zainteresowania na tacy. Czy to źle? Ani źle, ani dobrze. No jest to postęp, a postęp jest nieunikniony. Kwestia w tym, że my musimy dla własnego bezpieczeństwa psychicznego panować nad tym, jak reagujemy i czym się karmimy. Pomyśl proszę o tym w taki sposób. Twoje ciało wymienia wszystkie komórki co siedem lat. Jesteśmy dosłownie zbudowani z tego, co przez ostatnie siedem lat zjedliśmy. I jeśli były to rzeczy zdrowe, jeśli były to produkty wartościowe, no to jest szansa, że i my będziemy, no może nie bardziej wartościowi, ale na pewno zdrowsi. Albo w lepszej formie. No dobrze, a czym karmimy nasze umysły? Czy są to sensacje? Czy są to niebezpieczeństwa i tragedie tego świata, nienawiść? A może podziały? Czy przyjmujemy pokarm dla naszego umysłu świadomie i selektywnie? Czy pochłaniamy wszystko, co nam algorytmy poddadzą? Umówmy się, jest tyle wzorców, których wymogom podświadomie chcemy sprostać, że trudno to zliczyć. Wzorce sukcesu zawodowego, wzorce sukcesu prywatnego, wizualnego, wokalnego. Odbijamy się w tym, co myślimy, że inni o nas myślą i na tej podstawie często budujemy poczucie własnej wartości. A żeby żyć szczęśliwie, z wielu rzeczy po prostu należy zdać sobie sprawę.